Dzień dobry, witam Państwa po raz kolejny na kanale Centrum Badań nad Państwowością Rosyjską. Dzisiaj naszym gościem jest pan dr Michał Patryk Sadłowski, dyrektor naszego centrum. Dzień dobry panu.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Kacprze, witam Państwa.
Dzisiaj nieco luźniejszy odcinek, ponieważ zaprosiłem właśnie pana doktora, poprosiłem o taki odcinek i chciałbym z panem doktorem dzisiaj porozmawiać o tym, że minęło w tym roku już 2 lata od pełnoskalowej inwazji Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. No i właśnie w styczniu tego roku zostało założone Centrum Badań nad Państwowością Rosyjską. No i właśnie wiele osób pyta się, jakie były pana motywacje w ogóle, żeby wystartować z takowym projektem? Dlaczego akurat taki projekt? Czy temat Federacji Rosyjskiej i jej historii, która jest poruszana właśnie na tym kanale, czy to właśnie w rozmowach z panem, czy w rozmowach z panem Kacprem Wańczykiem, czy dalej media interesuje to, czym jest Rosja i do czego w ogóle zmierza Federacja Rosyjska?
Dziękuję Ci, Kacprze, za zaproszenie, za pomysł tego nagrania. Tak, mamy już ponad 2 lata i niestety od pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę też mamy 10 lat od w ogóle inwazji, od agresji i militarnego, następnie dyplomatycznego i politycznego, też gospodarczego, w ogóle aneksyjnego zaangażowania Rosji na Ukrainie i wobec Ukrainy, więc ten konflikt już trwa 10 lat, to jest dekada, już mamy do czynienia z taką sytuacją, że rodzą się dzieci, zwłaszcza na okupowanych terytoriach, które już nabierają, czy rodzą się z tożsamością rosyjską czy prorosyjską i ta rzeczywistość zmienia się, zwłaszcza na tych terytoriach, które zostały zajęte, okupowane czy przyłączone tak nielegalnie do Rosji, są uważane przez Rosjan za terytorium ich państwa, więc ten czas mija szybko. I właśnie pomysł tego centrum był z tym związany, żeby spojrzeć na to, co się dzieje w Rosji i też na to, jak patrzą na Rosję pod kątem tego, Jak ta wojna się rozwijała, rozwija, jaka będzie też przyszłość tego konfliktu i przyszłość Rosji, no bo samo skonfliktowanie się, czy konflikt Rosji z Zachodem i wojna rosyjsko-ukraińska też wpływa na nasze bezpieczeństwo, na naszą pozycję w regionie, na świecie, naszą pozycję w sferze bezpieczeństwa, więc to centrum było pomyślane, żeby chociaż dostarczać jakieś cegiełki wiedzy, przemyśleń, refleksji, informacji, jako niezależny think tank dla ośrodków państwowych, politycznych, ale też żeby prowadzić badania nad państwowością rosyjską, zwłaszcza pod tym kątem instytucjonalnym, przede wszystkim instytucjonalnym i też żeby prowadzić czy zdobywać przede wszystkim środki na badania historyczne nad Rosją, żeby badać tą państwowość rosyjską w aspekcie historycznym, a historia oczywiście jest kluczowa, jeżeli chodzi o Rosję i narrację o Rosji, bo liderzy Federacji Rosyjskiej bazują niestety na tych matrycach historycznych i też historię traktują nie tylko jako pewne uzasadnienie swoich ekspansji, ale też pewną, może nawet nie pewne, ale ważne źródło inspiracji i faktycznie zainteresowanie medialne nadal jest i dużo przedstawicieli mediów do nas zwraca się o komentarze, o pomoc. Bardzo dużo imprez dotyczy Rosji, zwłaszcza takich wydarzeń analitycznych, konferencji. Ja sam teraz będę uczestniczył w takiej konferencji w Szczecinie poświęconej Rosji po 24 lutego 2022 roku, którą organizuje mój kolega dr Maciej Pieczyński na Uniwersytecie Szczecińskim. Nasze centrum otrzymuje też dużo zaproszeń od zagranicznych think tanków w sprawie narad, konsultacji. Sam dzisiaj właśnie otrzymaliśmy od jednego think tanku węgierskiego zaproszenie na spotkanie i prośbę o organizację jakiegoś seminarium o Rosji, więc to zainteresowanie jest. Współpracujemy z portalem i think tankiem Układu Sił i Opportunity, gdzie w czerwcu będziemy w Gdańsku organizować też jakąś debatę i seminarium o sytuacji w Rosji, więc mimo problemów, mimo trudności, zwłaszcza z finansowych, dajemy radę, współpracujemy już z wieloma ośrodkami i widać, że to zainteresowanie, coś jest w Rosji, coś się dzieje w Rosji, ono trwa, tylko oczywiście też występują takie zjawiska, może nie określę jako pejoratywne, negatywne, ale które uważam, że też jakby sprawiają, że panuje pewne wykoślawienie tej narracji, co się dzieje z wojną i o Rosji, no bo Trwa jakiś proces YouTubizacji, bym powiedział, narracji o wojnie, w tym sensie, że wyświetlenia czy popularność zyskują tematy bardzo ostre, kontrowersyjne. Mam wrażenie, że ta taka debata poważna, ona już tak nie przybija się, czy też nie jest już tak przez media silnie eksploatowana. Tak, to jest bardzo istotne. No i też rzeczywiście ta debata o Rosji jednak jest trochę bańkowa, w tym sensie, że są pewne ośrodki, które nie zapraszają innych ośrodków, są pewni analitycy, którzy nie spotykają z innymi analitykami, jest pewien rozdźwięk pomiędzy różnymi think tankami i tu jest naprawdę problem. I mam nadzieję, że w przyszłości będzie coś lepszego na tym polu. Natomiast jak do tej pory, przynajmniej może to jest jakieś samozadowolenie subiektywne, natomiast ja uważam, że na razie pracujemy z małymi, ale sukcesami, bo nie tylko udaje nam się tworzyć comiesięczny newsletter bardzo szczegółowy o sytuacji ekonomicznej, zwłaszcza finansowej, bankowej, rolniczej, politycznej, ustrojowej Rosji, który co miesiąc przedstawiamy dla wybranych instytucji publicznych, podmiotów prywatnych, jak na przykład banki, czy też naszych patronów z Patronite'a, których bardzo serdecznie pozdrawiam, ale też coraz bardziej przystępujemy do szeroko zakrojonych działań wydawniczych i w tym roku właśnie pracujemy, nasz zespół pracuje nad monografią, która będzie dotyczyć państwowości rosyjskiej, jej wybranych sfer, od pierestrojki do wojny na Ukrainie, właściwie do tego roku, więc taka przekrojówka, żeby podsumować pewien stan badań, który w Polsce na ten temat jest, czy spróbować ocenić ten stan badań i też przedstawić jakieś wnioski o tej państwowości rosyjskiej pod kątem tej wojny, która ma miejsce nadal na Ukrainie, czy która jest toczona pomiędzy Ukrainą a Rosją.
No właśnie, pan wspomniał o tej monografii. Oczywiście ja już jakieś informacje mam, ale chciałbym, żebyśmy się nieco podzielili informacjami z naszymi widzami. Czy może pan zdradzić choć rąbek tajemnic, jakie mniej więcej problemy, jakie mniej więcej tematy będą poruszane we wspomnianej monografii?
Przede wszystkim ta monografia będzie dotyczyć tak ogólnego tematu, jakim jest państwowość rosyjska, od pierestrojki do Putina obecnie. Tematy, które będą poruszane, to oczywiście gospodarka, wpływ gospodarki, czy kształt gospodarki, wpływ finansów na kształtowanie się rosyjskiej państwowości. Czy tam występuje jakiś model, jakiś plan, strategia, czy to są działania ad hoc, czy to jest wypadkowa kilku zmiennych. Tutaj kolega Kacper Wańczyk nad tym pracuje. Mamy super temat, mnie to bardzo ciekawi, to są nowe technologie, czyli ty, Kacper Knochowski, nad tym pracujesz, jak wygląda świat nowych technologii w Rosji pod kątem polityki ustroju gospodarki. Zwłaszcza to jest istotne moim zdaniem pod kątem planów budowy takiej dyktatury cyfrowej czy autorytaryzmu cyfrowego. Co ciekawe, ja dzisiaj na przykład analizowałem sylwetkę gubernatora kraju kamczackiego, który jest urodzony w 1982, a obronił doktorat z takiego tematu jak elektroniczny rząd w systemie zarządzania, czyli widać, że też młode elity Federacji Rosyjskiej, które są już w tym systemie, też wykorzystują te nowe technologie, czy też nabywały wiedzę o nowoczesnych technologiach i dalej wykorzystują tę wiedzę w swojej praktyce administracyjnej. To jest bardzo ważne zagadnienie. Będzie oczywiście temat roli sportu w ustroju Federacji Rosyjskiej. Będzie w ogóle ciekawy bardzo rozdział o Marka Raszuty, o administracji, dziejach administracji w Rosji, od właśnie pierestrojki do Putina, czyli jak wygląda administracja w znaczeniu biurokratycznym na różnych szczeblach i jak wygląda właśnie to, można powiedzieć, cywilne ramię, bardzo silna podpora reżimu neocarskiego właściwie. Będzie tematyka kaukaska. Kaukaz jest istotnym miejscem dla Federacji Rosyjskiej Północnej, Południowy. Właściwie wiele z głównych polityków Federacji Rosyjskiej czy działaczy państwowych też wywodzi się z Kaukazu, poczynając od Ławrowa, który się ma związki z tym regionem, ale też Michał Miszustin, etniczny Ormianin, Margarita Simonian, propagandystka, tak, czy też takie osoby jak był minister spraw zagranicznych Sergiej Iwanow, przecież, czy inne postacie rosyjskiej polityki lat 90., czy też znany na przykład też minister spraw zagranicznych Edward Szewardnadze, tak, były szef komunistycznej Gruzji, później prezydent już tej innej Gruzji. Natomiast no, będzie mój rozdział poświęcony prawu konstytucyjnemu i w ogóle jak Rosjanie patrzą na ustrój, więc ta monografia będzie obszerna, jest ambitnym projektem, jest projektem, który wykorzystuje naszą bieżącą pracę analityczną w poszczególnych sferach, ale jak i głównym przedmiotem to państwo i jako instytucja. I no, później, mam nadzieję, że już jesienią skończymy tę pracę, podsumujemy i też planujemy jakąś debatę zrobić pod kątem tej książki.
Odbędzie się promocja i mam nadzieję, że będzie też takim dość silnym podsumowaniem tej ciężkiej pracy, którą wykonujemy tutaj na co dzień w centrum.
No to mamy podsumowane konferencje, mamy podsumowane monografię. Tutaj ja jeszcze ze swojej strony mogę Państwu uchylić rąbek tajemnicy, że będą również krótsze treści na naszych mediach, tak więc zachęcamy oczywiście, żeby śledzić. Pana doktora będziemy zmuszać, żeby <laughs> wypowiadał niektóre rzeczy w bardziej skondensowanej formie. Tak więc ostatnia rzecz to już tak na sam koniec chciałbym powiedzieć, że w Centrum Badań nad Państwowością Rosyjską mamy bardzo duży ruch z kolegami i koleżankami i tutaj składamy wnioski formalne do pana <laughs> doktora o to, żeby wprowadził nam uniformy, bo jak Państwo widzą, żaden z nas nie ma żadnego uniformu. Tutaj pan doktor na samym początku nam obiecał i Państwo tutaj w dzisiejszym odcinku są naszymi świadkami, że pan doktor obiecał nam bluzy oraz kubki. I co z tymi bluzami i kubkami, panie doktorze, będzie?
No, Centrum do Spraw Rosji no, powinno być tak strukturą schierarchizowaną, zbiurokratyzowaną, scentralizowaną, tak, i na pewien sposób zmilitaryzowaną, więc tym samym oczywiście ten mundur powinien być. Także mam nadzieję, że te bluzy zrobimy. No i oczywiście kubki, tak, no bo tutaj też jakąś herbatkę warto sobie wypić do rozmów, więc jak najbardziej pojawi się takie coś i też uruchomimy to w naszym Patronite, tak, no bo tutaj też chcemy być otwarci, dzielić się też naszą wiedzą, przemyśleniami, ale też może właśnie jakimiś gadżetami, które sprawią, że też nasi fani, nasi obserwujący, nasi patroni będą nas jakoś dobrze wspominać i mieć nas zawsze w głowie, więc jak najbardziej składam taką obietnicę, że będziemy nad tym pracować. Nie tylko będą powstawać materiały wideo, materiały też online do czytania, bo pracujemy nad stroną internetową, czy też takie materiały jak monografia, ale właśnie jak kubki, więc pojawią się. <laughs>
Muszę przekazać tutaj zaraz kolegom i koleżankom na grupie, że udało mi się wywalczyć, a Państwo są moimi świadkami. Tak więc zachęcamy Państwa do wsparcia, ponieważ oczywiście każdy wpłacany grosz, które Państwo przeznaczą na wsparcie naszego centrum, również będą mieli Państwo różnego rodzaju gadżety, którymi mogliby się Państwo pochwalić. Panie doktorze, Tak? Bo tutaj widzę, że pan
Znaczy, tak, i jak najbardziej. I chciałem podkreślić, bardzo dziękujemy za to wsparcie, które otrzymujemy też na portalu Patronite, bo te kilka miesięcy funkcjonowania centrum jako think tanku, jako też części Fundacji Instytutu Prawa Wschodniego, przekonało mnie, że podmiot, który jest niezależny, jest zwłaszcza od struktur państwowych, który nie jest zdany na jednego sponsora i ma autonomię, może więcej w tym sensie, może swobodnie się wypowiadać, nie jest uwiązany z żadnym polityką, z żadną opcją, żadnym stronnictwem, może spokojnie, oczywiście w granicach pewnego zobowiązania wobec państwa polskiego, spraw publicznych, też wobec ogólno przyjętych zasad funkcjonujących w Polsce, taki podmiot może też krytycznie, oczywiście w tym aspekcie konstruktywnym patrzeć na co się dzieje w procesach polityki zagranicznej państwa polskiego i to też się dzieje w Rosji, więc możemy spokojnie wypowiadać się, pisać i to mogą to robić nasi analitycy, nasi badacze i też rozszerzamy nasz skład, bo tu już kilka osób pojawiło się w naszym centrum, więc każda złotówka jest bardzo potrzebna, natomiast jest, mam nadzieję, nie tylko ja tak uważam, że jest dobrze wydana i też dajemy z siebie wszystko, będziemy dawać więcej. I dziękuję i jeżeli ktoś uzna za słuszne, to naprawdę zachęcam do wsparcia, bo tą wiedzę, którą oferujemy, naprawdę można spokojnie ją wykorzystywać i też mamy to coraz większe uznanie nie tylko w Polsce, ale właśnie za granicą, bo współpracujemy już w ramach takiej dość dużej sieci think tanków zagranicznych i to mnie bardzo cieszy.
No właśnie, a propos tego więcej, to doszły mnie słuchy w tym tygodniu, że podobnież mamy startować z kolejnym cyklem. Czy może pan również co nieco opowiedzieć, czy musimy to przytrzymać?
Następny cykl rozmów będzie dotyczył Rosji i Kaukazu. Jest to taki zamysł autorski naszego zespołu, żeby pokazać, jak Kaukaz w znaczeniu Kaukazu Północnego, który stanowi integralną część Federacji Rosyjskiej, jak i Kaukazu Południowego, który stanowi region, na którym znajdują się już państwa niepodległe, suwerenne, ale z drugiej strony Rosja nadal traktuje ten region Kaukazu Południowego jako historyczną i współczesną część swojego projektu imperialnego, imperialistycznego, jako też granicę tego projektu, zwłaszcza tutaj granicę z światem tureckim i Iranu i generalnie jako taką granicę, która oddziela Rosję od Bliskiego Wschodu i szeroko rozumianego tutaj południa. Jak Rosja patrzy na ten region, jak ten region też patrzy na Rosję, zarówno skomplikowany, zwłaszcza etnicznie, Kaukaz Północny, jakie jest miejsce, jaki jest status tej ludności, polityków, na przykład czeczeńskich, dagestańskich, czy to jest region generujący problemy, czy też może szanse, jak to wyglądało w przeszłości, jak to będzie wyglądać w przyszłości. Tutaj się pokusimy o pewne prognozowanie, więc na razie tyle. Też nie chcę zdradzać i też wchodzić w kompetencje, w obowiązki i w przyjemności moich kolegów, którzy będą opowiadali o tym regionie, czy o tych regionach, o tej części świata, ale też na pewno pojawię się w kilku odcinkach gościnnie i też parę groszy od siebie włożę, czy to w stosunku do Kaukazu Północnego, zwłaszcza pod kątem tej historii, zwłaszcza początków XX wieku, jak pozycja Kaukazu w Imperium Rosyjskim, czy w czasie rewolucji ludowej, w czasie wojny domowej. No i też o tym parę groszy Kaukazie Południowym też powiem na łamach Centrum. No i oczywiście będzie można też nasz przeczytać, tak, bo te cykle są też robione po to, żeby później były przylewane na papier.
No właśnie, a może pan zdradzić rąbek tajemnicy, kto będzie prelegentem? A może kilku będzie?
A to może zostawmy to na razie w tajemnicy i zachęćmy naszych widzów i słuchaczy do tego, do obserwowania i wtedy to będzie pewna nagroda być może, <laughs> znaczy na pewno nie być może dla nich. <laughs>
Dobrze, dobrze. To ja w takim razie też nie będę zdradzał, ponieważ już znam tych wspomnianych przez pana prelegentów. Tak więc damy im trochę czasu może, żeby tutaj podtrzymać emocje, że tak to nazwę, na naszym centrum. Panie doktorze, bardzo panu dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Na pewno wiele kwestii rozwiało kilka albo kilkanaście nawet pytań naszych widzów, naszych obserwujących na mediach społecznościowych osób. Tak więc za dzisiaj bardzo serdecznie panu dziękuję. Państwa bardzo serdecznie zachęcam do śledzenia nas na naszych mediach społecznościowych, na śledzenia nas na platformie YouTube. Zachęcamy do kliknięcia przycisku subskrybuj, do lajkowania tego profilu, do obserwowania. Zachęcamy również do komentowania, bo tutaj na pewno będę starał się Tak jak pan właśnie mówił, tak wymuszać, to może ja też będę wymuszał jakieś krótsze odcinki, ale już na wizji państwo sami słyszeli, że pan doktor się zgodził na to, zgodził się również na gadżety, tak więc nic, tylko trzeba działać. Dziękuję, panie doktorze, i dziękuję również państwu i do następnego.
Bardzo Państwu dziękuję. Na razie, Kacper.